Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj coś o, ze ślubnej tematyki, bo chciałabym Wam opowiedzieć o naszych wszystkich tragicznych ślubnych wpadkach, które mieliśmy przyjemność popełnić dzień przed ślubem, w dniu ślubu. Jak tak zaczęłam o nich myśleć z moim mężem to i zaczęliśmy je wypisywać, to okazało się, że było ich naprawdę całkiem sporo. Także nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszą, bardzo spektakularną wpadką było to, że mój mąż dzień przed ślubem e, przyciął sobie palec drzwiami od samochodu i ten jego palec tuż obok serdecznego, e, chyba ten środkowy, e, był cały czarny, w sensie paznokieć. E, cały czarny, wyglądało to strasznie makabrycznie i e, był to taki była to taka pierwsza rzecz, która właśnie rozpoczęła potem całą kaskadę pozostałych wpadek, które mieliśmy właśnie przyjemność popełnić. Drugą wpadką, już taką naprawdę bardzo stresującą w tamtym momencie, było to, że na naszej sali nie było zastawy. Nasza sala była po prostu miejscem, które wynajmowaliśmy i bardzo wiele rzeczy musieliśmy sami sobie wynająć i zapewnić, żeby były serwetki, stoły i tak dalej. No i zastawa stołowa, wszystkie te sztućce, talerze, podgrzewacze, wszystko to leżało po naszej stronie, aby to wynająć. I właśnie w piątek rano mój narzeczony miał ten sprzęt odebrać z wypożyczalni i pojechał tam dużym takim terenowym samochodem z dużym bagażnikiem, myśląc, że po prostu te rzeczy w skrzynkach ułożymy sobie w bagażniku, na siedzeniach i tak dalej. No i było nasze ogromne zdziwienie, kiedy właśnie Kuba pojechał odebrać um, nasze zamówienie i okazało się, że ta firma zapakowała to w taki, na paletę, w takie wielkie pudło, w sensie taki ogromny sześcian owinięty streczem, którego nie, nie dało się w żaden sposób zapakować do samochodu. No i musieliśmy na szybko kombinować jakiś transport i koniec końców musieliśmy dodatkowo jeszcze zapłacić i transport tego sprzętu był w sobotę z samego rana, także już na ostatnią chwilę. No i było to dość stresujące w tamtym momencie. Inną bardzo spektakularną wpadką, którą popełniliśmy, było to, że mm, zamarzył mi się welon. Welon nie byle jaki, welon czterometrowy. I wiedziałam od samego początku, że nie będzie to zbyt wygodne i że w, sam, w samym kościele będę miała tylko na sobie ten welon, potem od razu go zdejmę. Natomiast bardzo mi na tym zależało. Swoją drogą mój welon zrobiłam sobie zupełnie sama i może kiedyś Wam o tym opowiem w innym filmie. Ale yy, o co chodzi? Otóż yy, wymyśliliśmy sobie, że do ołtarza odprowadzi mnie mój tata, który w ogromnym zaaferowaniu i przejęciu całą sytuacją właśnie pod samym ołtarzem, kiedy już miał wrócić do ławki, na mój welon nadepnął i go wyrwał z tych włosów, jednocześnie też niszcząc pół fryzury, którą robiłam sobie sama i na której nie było tony lakieru, która by ją przytrzymała i ochroniła właśnie przed yy, zagładą. <laughs> Zatem yy, cała ta fryzura była już taka naprawdę ledwo zipiąca, plus welon wypadł. No i potem przez całą mszę bardzo się stresowałam, że zaraz wypadnie i pierwsze co zrobiłam po wyjściu z kościoła, to go zdjęłam i taka to właśnie była historia. Yy, inną wpadką, no taką rzeczą, której po prostu nie przewidzieliśmy, było to, że na naszej sali, mimo bardzo dużych drzwi tarasowych z dwóch stron, nie było klimatyzacji i no trafiła też nam się taka pogoda, że było dość duszno i parno i jednak na tej sali było mm, tak już pod wieczór trudno wytrzymać. Goście głównie siedzieli na zewnątrz, mm, co jakby też, też było w porządku, no bo ten teren tam dookoła był bardzo ładny i, i to było okej, natomiast to nas wszystkich zdziwiło i było słabe. Natomiast tu też muszę zaznaczyć, że my byliśmy pierwszą parą, która brała tam, robiła tam swoje wesele i ta klimatyzacja pewnie w przyszłości też się pojawi. Yy, Także taka to historia. Zaraz zerknę na moją magiczną karteczkę. Yy, Były jeszcze dwie takie spektakularne wpadki, yy, których trochę potem żałowaliśmy. Pierwsza była taka, że właśnie w momencie, kiedy wchodziłam do kościoła, yy, panowała tam cisza. Ja na ten ślub troszeczkę się spóźniłam, wiedząc o tym, że nasi goście będą mieli problem, żeby znaleźć miejsca parkingowe i dotrzeć tam na czas, więc chciałam uniknąć czegoś takiego, że już msza się rozpoczyna, a jeszcze wszyscy do kościoła wchodzą i się zbiegają. Dlatego troszeczkę się spóźniłam i z księdzem ustaliliśmy, że w ogóle tak, księża o tym wiedzieli oczywiście, że ta msza lekko się opóźni i oni zasugerowali, żeby właśnie zorganizować kogoś, kto będzie wtedy śpiewał albo grał coś cichego, żeby, żeby nie było w kościele takiej niezręcznej ciszy. No i niestety my zapomnieliśmy o tym porozmawiać z naszym chórem i z organistą i faktycznie ta cisza była i co gorsza ona jeszcze była potęgowana przez to, że ja już stałam w tym przedsionku, Kuba był pod ołtarzem, on mnie widział, wszyscy goście mnie widzieli, księża nie wiedzieli, że to już, chór nie wiedział, że już ma zacząć, zacząć śpiewać na wejście, więc była taka chwila niezręcznej konsternacji, no ale na szczęście w miarę szybko wszyscy załapali, że to już ten moment. I chyba ostatnią taką naszą wpadką, trochę logistyczną, było to, że kwiaty spod kościoła w jakimś takim bardzo dużym zamieszaniu trafiły nie do tego samochodu, coś tam, ktoś nie wiedział, co z nimi zrobić i koniec końców pojechały na salę weselną, gdzie tam w tym bagażniku sobie siedziały biedne. No, ale to była taka po prostu logistyczne niedogadanie, gdzie w całym tym zaaferowaniu dużo rzeczy się działo i po prostu nie o wszystkim daliśmy radę pomyśleć w tamtym momencie.
Dajcie znać w komentarzach, jakie były Wasze ślubne wpadki albo jakich wpadek byliście świadkami na ślubach innych. Jestem bardzo ciekawa. Natomiast taką puentą, którą w sumie mam na koniec, myśląc o tym, to to, że ten dzień i tak, i tak zawsze będzie super. Niezależnie od tego, jakie wpadki by tam e, miały miejsce. Także pamiętajcie o tym i jeżeli ten dzień jeszcze przed Wami, to zdecydowanie nie ma się czym stresować i e, wydaje mi się, że nawet jeśli nie będzie nie wiadomo jakich kwiatów, nie wiadomo jakich pieśni i całej, całego tego anturażu, to i tak, i tak najważniejszy jest właśnie ten ślub i nie ma co się skupiać na takich drobiazgach i detalach czasem, bo to tylko dodatkowo stresuje. Zapraszam Was do obserwowania mojego konta na Instagramie oraz do subskrypcji tego kanału. No i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, pa pa!